Jan Przybyłek był postacią heroiczną, ideową oraz bezkompromisową. Był weteranem dwóch wojen światowych, był niezwykle zasłużony na niwie narodowej w okresie powstań śląskich, a mimo to został wymazany z kart historii.
Ja musiałem uchodzić z pierwszego powstania ze Śląska, bo bych nie żył. My byli Niemcy zatukli.
To raczej lepiej sam sobie życie odebrać.
I oni tam żadnego żywego nie puścili.
Mordowano kobiety, mordowano dzieci. Tam byli moi koledzy z rozbitym czołem, mózg wytrysnął, rozprute wnętrzności, poucinane u kobiet piersi. To nie są tatarskie opowieści. To to, co na własne oczy widziałem.
Jan Przybyłek urodził się dwudziestego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku w niemieckich Piekarach. Był jednym z dwanaściorga dzieci Andrzeja oraz Józefy z domu Koziołków. Po ukończeniu szkoły w wieku czternastu lat trafia do pracy w kopalni, początkowo jako rąbacz, a następnie maszynista. W roku tysiąc dziewięćset jedenastym Jan wstępuje w szeregi Towarzystwa Gimnastycznego „Sokół”, gniazdo niemieckiej Piekary. Dzięki swojemu charakterowi oraz swoim zdolnościom Jan szybko awansuje w hierarchii towarzystwa. Najpierw jest zastępcą naczelnika gniazda, później zostaje naczelnikiem gniazda niemieckiej Piekary. W niedługim czasie zostaje prawą ręką Józefa Dreyzy i zostaje zastępcą naczelnika Okręgu Śląskiego. Był także członkiem grona technicznego Okręgu Śląskiego, a także założył pierwsze oddziały młodzieży gimnastycznej działającej przy Sokole na Górnym Śląsku.
To był taki związek gimnastyczny, który zrzeszał młodych ludzi, którzy nie chcieli, żeby Śląsk był niemiecki. Dziadek był bardzo wysportowany, był bardzo zręczny, zwinny, gimnastykę uprawiał. No te zdjęcia, no niewiele ich tam jest, ale pokazują, że właśnie był bardzo, bardzo sprawny.
W roku tysiąc dziewięćset czternastym, w momencie wybuchu wojny, Jan zostaje powołany do wojska i trafia na front. Walczy praktycznie na terenie całej Europy, między innymi na Litwie, Grecji, w Karpatach, a także we Francji. Jest weteranem walk pod Verdun. Po powrocie na Śląsk Jan razem z Józefem Dreyzą zaczynają wskrzeszać uśpione gniazda sokolskie. W październiku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Jan w zastępstwie Józefa Dreyzy wyjeżdża do Poznania na zlot Sokoli, skąd wraca z rozkazem zakładania komórek Polskiej Organizacji Wojskowej na terenie Śląska.
To słuchajcie, chłopie, są my tutaj.
Tu są Szwaby.
Już dzień po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, dwunastego listopada, zakłada wraz z przyszłą żoną, z przyszłym teściem oraz swoimi współpracownikami jedną z pierwszych komórek Polskiej Organizacji Wojskowej w Piekarach oraz w Szarleju. Już miesiąc później wraz z Dreyzą, porucznikiem Litwinowiczem oraz majorem Fijałkowskim zakładają pierwszy pułk strzelców bytomskich. Jan bierze aktywny udział w werbowaniu do tej jednostki. Udało mu się zwerbować około tysiąca ochotników z terenu Śląska, a także z terenu Kongresówki. Na skutek tych poczynań Jan zostaje poszukiwany, a za jego głowę zostaje wyznaczona nagroda. Jan zostaje pierwszym komendantem Polskiej Organizacji Wojskowej na powiat bytomski, a także tworzy szereg komórek w powiatach północnych, czyli w powiecie lublinieckim, strzeleckim, kluczborskim, opolskim oraz oleskim. To on ustanawia, a także zaprzysięża pierwszych komendantów na tych terenach. Jan Przybyłek należy do pierwszej ósemki sztabowej Polskiej Organizacji Wojskowej i jako jeden z trzech, którzy nie zostali zaaresztowani, podpisuje naczelny rozkaz do wybuchu pierwszego Powstania Śląskiego. Podczas pierwszego Powstania Śląskiego Jan wraz z swoim oddziałem zdobywa Piekary, Szarlej, a następnie kieruje się na niemieckie koszary w Bytomiu. Atak ten zakończył się niepowodzeniem i Jan przebija się do Mysłowic, gdzie bierze udział w walkach praktycznie do końca powstania. Po fiasku powstania Jan przebija się do Kongresówki, gdzie zostaje założycielem oraz komisarzem obozów uchodźców w Szczakowej oraz Oświęcimiu, a także zostaje komisarzem Milicji Górnego Śląska. Powraca na Śląsk i ponownie reaktywuje komórki Polskiej Organizacji Wojskowej w powiecie bytomskim, a także w powiatach północnych. W domu Augusta Glazowskiego zakłada centralę łącznikową, która pośredniczy między Komendą Główną Polskiej Organizacji Wojskowej a powiatami północnymi. Przed wybuchem drugiego Powstania Śląskiego Jan organizuje napad na niemiecki komisariat plebiscytowy. Atak ten doszedł do skutku i dzięki temu pozyskano szereg tajnych dokumentów. W maju tysiąc dziewięćset dwudziestego roku podczas niemieckiego ataku na polski komisariat plebiscytowy znajdujący się w hotelu Lomnitz, Jan zostaje ciężko ranny.
Z moich wiadomości, jakie uzyskałam od mojego ojca, wiem, że został bardzo poważnie pobity. Ledwo uszedł z życiem przez bojówki niemieckie i wtedy nabył grupę inwalidzką. Od tego czasu nie mógł już podjąć pracy.
Podczas drugiego Powstania Śląskiego Jan ze swoim oddziałem ponownie zajmuje Piekary oraz Szarlej. Następnie Janowi udało się przebić przez niemieckie linie w Bytomiu i udaje mu się dotrzeć do siedziby wojsk francuskich, w których pertraktuje uwolnienie polskich jeńców. W kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku Jan przechodzi kurs oficerski Wojska Polskiego i zyskuje stopień podporucznika. W trzecim Powstaniu Śląskim Jan ponownie zdobywa swoje rodzinne miasto, a następnie zostaje kierownikiem Wydziału Drugiego oraz zostaje oficerem sądowym. Został odznaczony między innymi Krzyżem Virtuti Militari, Krzyżem Niepodległości z Mieczami, a także czterokrotnie Krzyżem Walecznych. Jan Przybyłek bierze ślub dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Dziadek był wspaniałym człowiekiem, był odważnym człowiekiem, był bardzo sprawny, bardzo był lubianym człowiekiem i do końca życia chciał pracować, chciał coś robić. Dziadek Jan i babcia Klara mieli tylko jednego syna, mojego ojca, Zbyszka, który urodził się w dwudziestym czwartym roku, czternastego lipca. Wiem, że wcześniej stracili syna. Babcia na pewno bardzo przeżyła to, że straciła pierwsze dziecko, syna, dlatego całą miłość przelała na Zbyszka, na mojego ojca. Mój ojciec bardzo kochał y, dziadka, bardzo go kochał. No, można powiedzieć, że aż go wielbił, tak bym mogła, może mogła powiedzieć. No to był jedyny jego syn, więc bardzo był dumny z niego, bardzo.
Po zakończeniu Powstań Śląskich już w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku Jan wraz z Grzebniokiem, Ludygą Laskowskim oraz Drejzą zakłada Związek Byłych Powstańców Śląskich i zostaje jego sekretarzem. Po wkroczeniu Wojska Polskiego na teren Śląska Jan tworzy pierwszy referat przysposobienia rezerwistów. Z biegiem lat Jan popada w konflikt z działaczami powstańczymi, swoimi byłymi kolegami, którym zarzuca porzucenie idei oraz bratanie się z sanacją. W wyniku tych konfliktów Jan zostaje usunięty z szeregów Związku Powstańców Śląskich, zostaje sekretarzem Związku Peowiaków. Działając w Związku Peowiaków, współtworzy samoobronę powstańczą, z którą następnie walczy już w wrześniu roku trzydziestego dziewiątego.
Przechodzi szlak bojowy od Katowic aż do Lwowa, przy czym zostaje ranny w rejonie Jędrzejowa. Docierając do Lwowa, tworzy razem z Janem Faską oddziały szturmowe do obrony miasta przed Niemcami. Po zakończeniu działań wojennych Jan przechodzi do konspiracji i współtworzy oddziały powstańcze Górnego Śląska przy Związku Walki Zbrojnej. Jan w bliżej nieokreślony sposób trafia do Związku Radzieckiego, gdzie następnie dostaje się do armii Andersa. Wraz z nią przez Irak, Palestynę trafia do Anglii w roku czterdziestym piątym.
Wiem na pewno, że był w Palestynie, dlatego że przywiózł nam, wnukom, złote takie medaliki z Palestyny. Walczył tam, gdzie walczyli Polacy na zachodzie. Był z armią Andersa. Jak wrócił, to już potem zamieszkał w Piekarach Śląskich z babcią, a ja urodziłam się w Elblągu, bo mój ojciec, jedyny syn Jana Przybyłka i Klary Przybyłek, mój ojciec zamieszkał w Elblągu, dostał tutaj pracę w Instytucie Torfowym. No i myśmy mieszkali w Elblągu, dziadkowie mieszkali na Śląsku, więc ten kontakt był bardzo y, niewielki. Bardzo ciepło go wspominam, chociaż te wspomnienia są takie zamazane, a ostatni rok praktycznie dziadek chorował, więc przypuszczam, że moje ostatnie z nim jakieś spotkanie, no to było może jak miałam pięć lat. Dziadek zmarł szóstego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Skończyłam akurat sześć lat. Pojechaliśmy na Śląsk na pogrzeb. Pogrzeb był naprawdę bardzo uroczysty. Tłumy przyszły. Był chowany jak, no, jak osobistość.